Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Solidarnej Polski. Szanowni Państwo, mija 10 lat Polski w Unii Europejskiej i w związku z tym Solidarna Polska przygotowała swój raport o tych latach. I tutaj bardzo poproszę pana prezesa Jacka Kurskiego.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Solidarna Polska jest za polską obecnością w Unii Europejskiej. Tym niemniej uważamy, że dotychczasowe 10 lat Polski w Unii Europejskiej jest szansą niewykorzystaną właściwie. Cieszymy się z obecności w strukturach politycznych, cieszymy się z faktu, że jesteśmy szóstym krajem Unii pod względem terytorium, pod względem ludności. Natomiast niewykorzystana szansa polega na tym, że po 10 latach Polski w Unii Europejskiej Polacy cały czas zarabiają 4 razy mniej niż Niemcy. Niewykorzystana szansa polega na tym, że dzietność Polek w Polsce wynosi 1,3 dziecka na kobietę, a dzietność takich samych Polek, które wyjechały do kraju Unii Europejskiej, jaką jest Wielka Brytania, wynosi 2,5 dziecka na Polkę. Krótko mówiąc, widać, że nie potrafimy stosować mechanizmów wsparcia demografii stosowanych w Unii Europejskiej u nas w Polsce i mamy zapaść demograficzną. Niewykorzystana szansa polega na tym, że 2 miliony ludzi w Polsce, ponad 2 miliony ludzi jest bez pracy. Niewykorzystana szansa polega na tym, że 2 miliony Polaków szuka bądź ma pracę i mieszka za granicą. To są negatywne skutki i wskaźniki tych 10 lat. Uważamy również, że Polska zbyt pochopnie godzi się na udział w różnych instytucjach i programach unijnych, które są dla Polski fatalne. Taką fatalną decyzją tego dziesięciolecia jest rozpoczęta jeszcze przez prezesa Kaczyńskiego, a dopełniona przez Donalda Tuska koncepcja udziału Polski w pakiecie klimatyczno-energetycznym. To może być gwóźdź do trumny ekonomicznego sensu polskiej obecności w Unii Europejskiej, bo może się okazać, że pieniądze, które będziemy musieli wydawać na CO2, na redukcję CO2, na zakupy limitów CO2, pozwoleń CO2, czyli podatek tak naprawdę węglowy na inwestycje w reaktory atomowe, czy inwestycje w filtry i różne ograniczające emisje urządzenia, przekroczy zysk netto wynikający z funduszy spójnościowych. Krótko mówiąc, szereg tego rodzaju decyzji jest dla Polski fatalny. Fatalne jest również to, że pomimo polskiej dziesięcioletniej obecności w Unii Europejskiej, Polska zgodziła się na to, żeby w agendzie 2.14, 2.20 dopłaty bezpośrednie dla polskich rolników były bardzo i dużo mniejsze niż na przykład dla rolników francuskich czy niemieckich. Nie ma dokładnie żadnego powodu przy wyrównanych cenach produkcji, kosztach produkcji Rolnej w Europie, żeby polski rolnik w roku 2020 miał 215 euro do hektara, a rolnik niemiecki czy francuski 350 euro do hektara. Powtarzam, koszty produkcji rolnej się wyrównały, w związku z czym tego rodzaju decyzja oznacza strukturalne upośledzenie polskiej wsi i skazanie nas na Europę drugiej prędkości, jeśli chodzi o politykę rolną. Fatalne jest również to, że Donald Tusk nie umiał zawetować pakietu klimatyczno-energetycznego, o którym wcześniej mówiłem, pomimo tego, że mógł skorzystać z okazji, jaką była polska prezydencja, odbywająca się w czasie kryzysu ekonomicznego, który jako żywo powinien być wykorzystany do zbudowania koalicji państw na rzecz zawieszenia pakietu klimatyczno-energetycznego. Krytycznie również oceniamy to, że pomimo odkrycia w Polsce dużych złóż gazu łupkowego nie udało się w czasie tych 7 lat Donalda Tuska postawić kwestii eksploatacji gazu łupkowego w centrum europejskiej solidarności energetycznej i budowania niezależności energetycznej Europy, a w szczególności Polski.
Czyli ta telewizja wszystko fałszuje.
Mamy cały czas szereg zapisów w Europie ograniczających możliwość wydobywania gazu łupkowego na szeroką skalę i to też jest jedna wielka niewykorzystana szansa. Nie podoba nam się również przeregulowanie Europy, ingerowanie Europy, Komisji Europejskiej w szereg dziedzin, których tak naprawdę nie należy ingerować. Od przysłowiowego prostowania banana, od przysłowiowego zakazu produkcji slimów za 8 lat, czyli tych cienkich papierosów, które są polskim hitem produkcyjnym, chociażby na Zamojszczyźnie, poprzez zakaz produkcji tradycyjnych żarówek, czy zakaz wędzenia niektórych sposobów tradycyjnych wędlin.
Oglądała telewizja, to wszystko
Nie takiej Unii chcemy, chcemy Unii, która w sprawach wielkich potrafi być solidarna, jak na przykład konieczność budowy Unii Energetycznej, ale nie chcemy Unii przeregulowanej, takiej jak bardzo często nam się to narzuca. Nie chcemy również Unii, która narzuca pewną fałszywą aksjologię w życiu publicznym. Ta sfera, sfera wartości chrześcijańskich, sfera obyczajowości powinna być zarezerwowana dla prawodawstwa krajowego. Tym niemniej cały czas mamy do czynienia z jakąś próbą ingerencji w nasze życie publiczne z fałszywą aksjologią niektórych krajów Unii Europejskiej. Podsumowując, Solidarna Polska jest za polską obecnością w Unii Europejskiej, ale uważamy, że dotychczasowy bilans reprezentowania polskiego interesu narodowego jest głęboko niezadowalający. Tym niemniej nie poddajemy się i idziemy do Europy po to, żeby wywalczyć więcej dla Polski i umieć wpisać polski interes narodowy w kontekst rozwiązań ogólnoeuropejskich, tak jak to robią wielkie, mądre kraje europejskie, jak na przykład Niemcy czy Francja. Przykład jeden, ale doskonale obrazujący różnicę w podejściu pozycji polskiej do pozycji krajów europejskich. Kiedy Niemcy miały prezydencję w pierwszej połowie 2007 roku, jak Państwo pamiętają, załatwiły jedną sprawę.
Jedną, ale jaką? Traktat Lizboński. Traktat Lizboński, który zmienił zasady liczenia głosów z nicejskiego na double majority system, czyli podwójnej większości, promujący kraje ludne. Ale jeśli się skupić i zadać sobie pytanie, jaki kraj skorzystał na zmianie tej reguły, to bardzo szybko dochodzimy do wniosku, że Niemcy, które mają 84 miliony ludności i dzisiaj dyktują koncert wielkich mocarstw dzięki traktatowi lizbońskiemu. Kiedy Francja rok później, w drugiej połowie 2008 roku sprawowała prezydencję, też załatwiła jedną rzecz, ale jaką? Pakiet klimatyczno-energetyczny, ten, o którym mówiłem, który jest tak bardzo dokuczliwy dla Polski, która produkuje 94% energii z węgla, ale który jest świetny dla Francji, która jest przodownikiem w produkcji nowoczesnych reaktorów atomowych i to Francja będzie sprzedawać takim frajerom jak Polska Donalda Tuska reaktory atomowe w ramach pakietu klimatyczno-energetycznego. Proszę zwrócić uwagę, dwa wielkie kraje europejskie, sprawując swoją prezydencję, umiały wpisać swój interes narodowy w kontekst rozwiązań ogólnoeuropejskich, w programy ogólnoeuropejskie, jak na przykład traktat czy pakiet. Co zostało z polskiej prezydencji? Czy Donald Tusk wylicytował na przykład dochodzenie do ujednoliconych dopłat bezpośrednich dla rolnictwa? Nie zrobił tego. Czy postawił gaz łupkowy w centrum uwagi europejskiej? Nie zrobił tego. Czy zbudował koalicję na rzecz zawieszenia pakietu klimatyczno-energetycznego? Nie zrobił tego. Co nam zostało z polskiej prezydencji? Tęcza. Z polskiej prezydencji została tęcza na placu Zbawiciela. Z prezydencji wielkich, mądrych krajów europejskich zostają programy czy instytucje, które służą tym krajom, wpisane inteligentnie w kontekst rozwiązań ogólnoeuropejskich. Krótko mówiąc, chcemy ambitnej Polski, ambitnej pozycji, ambitnego programu Polski w Unii Europejskiej, ale w naszym przekonaniu wymaga to zmiany zasadniczej, zmiany władzy i wyboru nowej prawicowej koalicji w przyszłych wyborach parlamentarnych, bo to rząd najlepiej formułuje i broni polskiego interesu narodowego. Niestety nasz rząd z tej ambitnej zasady do tej pory korzysta w sposób niewystarczający.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Jeszcze dwa słowa, jeżeli państwo pozwolą. Otóż skoro mówimy o niewykorzystanych szansach, pewnie państwo zadacie pytanie, no ale przecież tyle się zbudowało. Mamy w tych spotach, widzimy tam z Beatlesami, mosty, drogi, no ale to nie jest właściwie postawione pytanie. No bo co? No bo skoro dostaliśmy setki milionów euro, to co miało nic nie powstać za te środki? No oczywiście mogło powstać. Pytanie właściwe, jakie trzeba postawić, to czy wykorzystaliśmy te środki efektywnie, czy zbudowało się tyle, ile można było zbudować i czy we właściwym czasie. No i tutaj trzeba postawić znak zapytania. I żeby obudzić państwa wyobraźnię, podam jeden bardzo konkretny przykład. Zachowując wszystkie proporcje, plan Marshalla. Niemcy w ramach planu Marshalla otrzymali 2 miliardy dolarów na odbudowę całego zrujnowanego kraju. Za te 2 miliardy dolarów nie dość, że odbudowały cały kraj, to połączyły Niemcy wzdłuż i wszerz autostradami i zbudowały potęgę swoich firm budowlanych. Polska, szanowni państwo, Polska na same drogi Dostała 15 milionów dolarów. I nie dość, że za te 15 milionów dolarów nie potrafiła połączyć wzdłuż i wszerz Polski autostradami, tak jak Donald Tusk obiecywał już w 2012 roku, to jeszcze wygenerowała największy w Europie historyczny upadek firm budowlanych. Czy to są efektywnie wykorzystane środki? Tutaj Państwo widzicie, mogliśmy je lepiej wykorzystać. 20 miliardów złotych rozkradzione przy polskich drogach, tak mówi Forbes, ale moim zdaniem to nie jest właściwa skala. Rozkradzionych środków jest więcej. Dlatego jeżeli dzisiaj jesteśmy na etapie podsumowania 10 lat w Unii Europejskiej, to nie możemy poddać się takiej taniej propagandzie, że wszystko było wspaniale. No nie, musimy pokazywać też te gorsze strony, te inne blaski tych 10 lat w Unii Europejskiej, aby w przyszłości wyciągnąć z tego właściwe wnioski. Dziękuję.